Witajcie. Dzisiaj spotykamy się w nietypowych dla nas warunkach. Nie w terenie, nie w lesie, nie w stajni, nawet nie na ujeżdżalni, ale w pomieszczeniu. Porozmawiamy o tym, w jaki sposób możecie strzelać, nie wychodząc z domu. Potrzebujemy do tego oczywiście łucznika, czyli jacha z łukiem i strzałami. Strzały zakończone są tępymi grotami. A teraz strzałochwyt. Najpierw jakiś stelaż, może być linka, może być jakiś kij, może być cokolwiek innego. Byle tylko nasz strzałochwyt właściwy znajdował się przynajmniej jakieś pół metra od ściany. Dla wygody łucznika przydałby się teraz jeszcze jakiś kołczan. I w ten sposób możemy sobie ćwiczyć strzelanie nawet z odległości dwóch metrów. Jak widać, strzały z tępymi grotami nie odbijają się od luźno wiszącej tkaniny, nie wracają, wszystko tu jest bezpieczne nawet na tej małej odległości. W ten sposób ćwiczymy sobie postawę, naciąganie łuku, zwolnienie i tak dalej. Jeżeli dysponujecie jakąś większą przestrzenią, jakimś korytarzem czy czymś takim, możemy oczywiście powiesić podobny strzałochwyt, zaznaczając na nim jakiś punkt, w który chcemy celować i w który chcemy trafić. Ale nawet taka prosta forma ćwiczeń pozwala nie wyjść z wprawy.